A zatem i oczywiście, siemano wam wszystkim, z tej strony ja Hunter, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Dirty Bomba. Są dzisiaj ze mną... Kurwa, przywitać się, no ja pierdolę.
No to Sokolem.
Głupie pojeby.
Fokus, hi.
Dokładnie.
To do mnie strzelać.
Kurwa.
Medpack right here.
Gdzie ten snajper? Ja go kurwa snajper.
Tu, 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 tu.
Jeszcze Sparks widać.
Nie, to jest działko Fokusa. Nie.
To nie moje działko kolegi.
Co ty kurwa pierdalasz? Chcesz leczyć moich ziomeczków?
Nie.
Ty kurwa chyba nie wiesz, co robisz. Napierdalać z karabinku.
O, już widzę, kurde, Places Sparks. No nie!
<laughs> Kolega wstał. <laughs> Już widzę Places Sparks, nie, kuna.
Idę do was do teamu. Nie, nie mogę.
Do Sparks jest taka opecka, fuj.
Ej, wy jesteście atakersi czy defendersi?
Definish. O. Aleluja.
O, wygraliśmy.
Lost. We lost. O, jestem już najlepszy. No to dobry jestem. <laughs> 10.
O, już kejsik fajny.
level.
Case'ik 27 zł.
Dwa kejsiki, panowie.
Tak?
Tak, za level dostałem jeden.
To wychodzimy szybkie kejsiki.
Ja 27 zł dostałem.
Ale nie wychodzimy.
Okej.
Później się wyjdzie na pokeysy.
I na execution.
Na execute. Ja chcę kurwa traina, i chuj.
Train yard, train yard.
No kurwa. Pierdalać z terminalem, no co za chuj.
Tu, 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 tu. A ja na nic nie głosowałem.
Jak mogłeś?
Jakie macie misje? Ja muszę zagrać 30 rund execution, aurę i zabijać.
Grać bushwhackom, combat exp i ten. I total XP in objective mode.
3,5 tysiąca support expa, 9000 expa w stopwatchu i 4,5 tysiąca game mode expa bushwhackerem.
Bushwhacker. O, jestem z Hunterem.
Ajej, ja sam.
A ty grasz jeszcze tym Fantomem?
Co?
Ty grasz Fantomem?
Nie. No, znaczy mam Fantoma w teamie.
Ale nim nie grasz.
Na razie nie. Bushwhackera lubię.
Jak możesz.
No.
Phantom jest lepszy.
Nie, Phantom ostatnio zaczyna wkurwiać, bo gram postaciami, które mają mało życia i shot one i dupa.
First you have to defend the checkpoint gate.
Więc
Then defend the two armored rail containers in the terminal.
Nie wiem czemu, ale mnie strasznie wciągnęło granie aurą.
ja gram cały czas Sparks pierdolę.
Ja chcę mieć Saf Boneza albo Mr. Fletchera. Widzę, że już masz loadouta do Sparks.
Defend the objective.
Ja właśnie też nie wiem, czy sobie nie kupić właśnie Shadow Boneza.
Shadow Bonus.
Cicho, to jest Shadow Bonez.
<laughs> Shadow.
Są ukryte kości. Są ukryte kości. Cieniste kości.
Sabons, lecz mnie! Dziękuję.
A ciekawe, czy Sentry kogoś trafi stąd. Muszę... Au! To byłeś ty.
Co?
To nie mogę.
Ha, ale finish.
<laughs> Cześć.
No, żeby coś nie, ale my was jedziemy na spawnie.
Gdzie jest amunicja?
Chodź.
Nie! Ulecz mnie. Revive gun.
No ale ty już umarłeś.
A, dobra. Dawaj, revive gun. Ej, ale podplantowali. Czy to nasze?
To nasze.
Nie trafiłeś.
Ha! Co?
Teraz trafiłeś. Ej, ty tak możesz cały czas strzelać? Tak nawalasz?
Jak mi się skończy bateria, to nie. Jak mi się skończy bateria, to ona się zepsuje, to Revive się zepsuje i muszę odczekać takie 5 sekund.
<laughs> No to bardzo długo.
A głównie to mi się nie kończy ta bateria, bo klikam i od razu.
O, fokus. Phantom.
Ale easy. Szczerze, na easy. Ale dostał.
Jest ta amunicja.
Dzień dobry.
Hunter, idę do ciebie. Gdzie jest amunicja?
A gdzie ty jesteś?
Za tobą.
O, chodź.
Taka najbliższa. Ich respach. Dobra.
Proxy.
A!
Ty, ale uciekłem, ty. Ja nie wiedziałem nawet, że tu się da wejść, szczerze. Co za jakiś Der Joker. Czas go uratować.
Takes more than that.
Hi.
They planted C4.
They planted C4? O nie.
Ale mamy medyków w teamie.
A my nie mamy żadnych.
1, 2, 3, 4, 5 medyków i 2 Skyhammery, ja nie mogę.
Pro team, co ty chcesz?
W tym dwie, trzy aury, jeden Safbones i to jest Sparks Hunter.
C4 defused.
<clears throat> No wiem. Co za chęcia?
Ale każdy w teamie ma przynajmniej jednego medyka.
Haha, nubek!
Ej, ej, Hunter, każda osoba w naszym teamie ma przynajmniej w składzie medyka.
Defused the C4.
No ba.
Ej, ale nie żeby coś, ale bomba jest podłożona.
Znowu? Już jedną rozbroiłem. A najlepszy Focus dostał tak w mordę też. Daj guna.
Okej.
O, Kus, czemu się nie odzywasz?
Mogę.
Nie możesz.
Boi się, bo ma jakąś tam kurwa mutację.
Cicho.
C4 defused.
No to będziesz miał to samo, jeśli już nie masz.
No wiesz, no. Ja ponoć już miałem.
A ja nie miałem.
No to będziesz miał.
Ale easy.
I'm still alive, but not
Co ty chciałeś zrobić, przepraszam bardzo.
Nie wiem. Mogę mieć shotguna. <clears throat>
Jaki jest wasz najlepszy loadout?
Chyba Iron, nie wiem, dla...
Złoty Feniks.
U mnie ta aura.
Co mnie tak cały czas...
Ja mam w ogóle dwa teraz złote karty, bo wyleciała mi ostatnio do tego, do Fragera złota.
No, też nie, ja mam jeszcze taką jedną unikatową dla Fragera też. To, co Bartkowi mówiłem, że niby można dostać darmowe takie super rzadkie karty, które mają te 3 bonusy.
Zawsze każda karta nad brązową ma 3 bonusy.
No właśnie, no to taka unikatowa z Alienware'a.
<clears throat> W sumie nie wiem, czy mam konto na Alienware.
No to wystarczy nam 5 sekund jest.
No ostatnio jakoś tak nie jestem pod logowanie się na strony.
Nie chciało ci się.
I'm changing mag.
No gdzieś po prostu wysyłałem na maila kod i na tym kodzie po prostu dostajesz darmowy taki booster, wiesz, no ten. No tak gówno co każdy dostać.
Ale booster czego? Expa czy kasy?
No, że te equipment case.
Ale to ja też takie coś chcę.
No, to ci mogę podać stronę, jak nie zapomnę.
A muszę się rejestrować gdzieś?
Tak.
Że już dostaję w ogóle tyle reklam na tym moim e-mailu.
Ty co?
O, dziękuję.
Good to be back.
Co tam się dzieje? Kurwa, co to był za kącik gejów tej? Co to było?
Bo Szokolad chciał dobić innego bushwhackera, to ja go zabiłem i leczyłem go. A to, że w tak niefortunny, nie blisko się było, to nie moja wina.
Ale nie, was tam było trzy... <laughs> Dwóch burza.
Trzech, no, <laughs> jeden Szokolad, ja jakiś...
I jeszcze Softbones.
Nie, jak to był bushwhacker.
To był Softbones.
Potem
Było na nagraniu, kurwa, no nie! Czekajcie. Lagi! Nie, co mi się stało?
Zabiję, ej, jestem hardcorem, zabiłem Rhino z defibrylatora.
Pierdalaj.
Get your med pack.
Ale easy się z tym. Sparks napierdala.
Ja Hunter widzę, ty tu masz 6000 punktów, prawie 7.
No ja miałem obiektywa jakiegoś. Wrażenie tak by nas tu na spawnie. No i chodź tym.
Med pack right here.
Cześć, Fokus.
Coś tak ci nie <laughs> wyszedł ten plan.
Biłem się na kimś innym. Nie obserwowałem otoczenia, chciałem po prostu jedną osobę dobić.
No, tak, tak.
Ouch, eh?
Dostał w ryj.
Jak dzień dobry.
Tak, dzień dobry, do widzenia. Miłego dnia życzę.
O, widać mnie.
O mnie też, jej.
Ja jestem obok ciebie.
Nuby spawn kampowali.
No.
Mission accomplished.
Nie moja wina, że nie ogarnianie.
No my też spawn. A przynajmniej nie weszliśmy wam centralnie na spawna, tak jak raz na Overgroundzie mi weszli. My dawaliśmy wam wyjść.
Great Work Hunter, coś napisali do ciebie.
<clears throat> O, thank you, my friend. Czekaj, muszę mu odpisać. Thank you.
A mi nie napiszą.
O, mam 7. level, to się...
TX. <clears throat> Mate M8.
Thanks, mate.
Nie wiem, to daje te levele. Fajnie jakby coś.
Te levele dają ci case'a. Tyle. <laughs> Nic więcej.
Underground. Best map.
Nope. Because there in this map
Dome.
Range na shotgun.
czekaj.
Dome is very nice map.
Jak się mówiło, nie można. There in this map can
Wódka.
Affirmative.
Arty and Skyhammer
O, teraz jestem z fokusem na Hunter.
Kaj.
i tak dostaniecie pierdol. <clears throat> No chyba, że moi będą chujowi. O wtedy.
Będą.
A wtedy już. Kurwa, Bergan zaraz będą ten spawn campować.
Medpack.
First, you have to destroy the extractor fan controls.
Yes, destroy the instruction find controls.
Then head down the escalators to the lower levels.
My bronimy fokus.
And finally,
Kej.
Co?
destroy the pump controls to flood the archive.
Ale ja wolę atakować. Tak trochę.
Kej.
Ho!
Co okej.
Gej!
Kej.
Gej!
Destroy the objective!
Ciebie.
Plant C4, now!
Co ty tu?
Bum, cyka, cyka, bum, cyka, blat, bum, cyka, cyka, bum, cyka. Kurde.
Co ty sobie myślałeś?
No stary, to wiesz, że taka jest taktyka na szybkie postacie, żebyś.
Hunter, teraz całe twoje życie w Dirty Bombie to będzie Only Sparks.
No. No pan. Jeszcze zrobię sobie diamondową kartę, nie? To w ogóle.
No to mówię ci, loadoutuj. Rób trade.
No nie chce mi się ten dawać pieniążków.
A tu się pieniędzy nie...
Co ty mnie tu kurwa?
No nie.
Get your medpack.
Defuzuję tej.
O, widzę, że masz srebrną kartę do Sparks.
To jest Iron.
Changing mag.
No to Iron. Nie no, widzę, że my ludzi to nie mamy dobrych.
Ponoć ja miałem mieć słaby team.
No to Focus tak mówi.
Arming C4.
C4's on the objective. Defend it.
Nie mam tego workera, ten to naprawił.
Changing mag.
W ogóle niezła logika. Pali ci się pojazd, napraw to palnikiem.
<laughs> Rozwalił ci się pojazd.
Get your med pack.
Nie wiem, na czym Skyhammer.
Ale easy. Ja nie wiem w ogóle, po co brać na tą mapę Skyhammera.
Objective destroyed. Good work. Plant C4 on the objective.
No nie mogę.
A tam mi się...
Fokus, zabijaj.
Pack drop.
Jak co zabijać?
Thanks.
Ej, czy ty masz jakiegoś loadouta do auru?
No, mam parę. Chyba tam dwa ironowe, czy tam dobrze? Jeden z shotgunem, który używam, a drugi z tym karabinkiem, co ty masz.
On jest fajny. On jest fajny na daleki dystans.
Reloading.
O kurczę. Ja się ogólnie tak nie odzywam, nie? <laughs> Skupiam się. Z tego. O Boże, jak teraz nasi zlamili nieźle.
<laughs> Ale ich porobiłem.
O, ale tu będą snajpy. O Boże. W ogóle wiecie, że jesteście za naszym respem?
Co?
No nie! Zabili mnie.
What? Ej, no ja miałem na tobie asystę, ale chamstwo.
Dla mnie?
No.
Ale was teraz wysnajpiłem z tego karabinku.
Nie. Czemu tam w sumie wchodzę, jak mają self-station, ta aura i maszynka. W sumie. Co ja robię w ogóle? <clears throat>
Med pack drop.
Kurde, no i mnie jeszcze airstrike'iem zabił.
Fokus, odezwiesz się kiedyś. Nie wstydź się tej mutacji.
Nie o to chodzi, a nie szokuś.
Tam jesteś szokiem.
Tag life, ty, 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 ty.
Jestem szokiem. I takiego...
Napierdolać z karabinów, guys! Kurwa mać.
Ej, trafiłem w tych ludzi za tobą, ja nie mogę.
A już jestem uleczony.
Czy ja dostałem z Revive Guna i przeżyłem?
No, bo wiesz, że się żyje, nie?
No nie. Ja wiedziałem, że ty stąd wyjdziesz.
To czemu tu się nie patrzyłeś?
Nie wiem.
Wiesz, twój błąd. Jak mogłeś tak zjebać?
Macie jeszcze 10 minut.
Easy.
Kurwa.
Co tu pisze? DP5. Incoming 2019. Czy to wtedy nie są Star Warsy? Nie wychodzą akurat w tym roku. Nie boją się konkurencji. Oj,
<clears throat> W ogóle ja nie oglądałem tych nowych Star Warsów. Niwała.
jak to?
Normalnie. Że aż tak Star Warsy nie podobają. Żeby je oglądać.
No fokus, czemu nie zabiłeś proxy?
Nie wiem.
Popatrzcie, kto kieruje u nas.
A u nas?
Mam więcej punktów.
Co to za jakiś Help Station?
A zaraz mi wyprzedzi.
Jaka jest kolej rzeczy?
Medpack dropped.
No nie, shotgunem wyjebał. W sumie, ej, co byście zrobili, gdyby mieliście takiego guna, który ten wszystkich leczy?
Masz na myśli Medigun z Team Fortressa.
Get your medpack.
Ale nie, tych dedniętych też.
Że jak?
Że tych dedniętych też.
No co bym robił?
No.
No pomyśl chwilę, no leczyłbym ludzi.
A siebie byś uleczył?
No właśnie.
To bym ich nadleczył. I bym leczył...
Ale nie mógłbyś nadleczać.
No to leczyłbym każdego.
<laughs> Brawo.
Logic.
Arming C4. Arming C4.
W ogóle zawsze można by ustawić to na siebie i byś był prawie nieśmiertelny byłby.
C4 on the objective. Don't let them defuse.
Byś był non-stop leczony. Logic.
Stefuj to fokus.
Dobre.
Co?
Defuse.
I'm coming!
Nie.
Zabili.
Nie ma tutaj defuzów.
Bym miał bushwhackera.
Witaj, przyjaciel.
Medpack dropped.
No nie! <laughs> Nie no, przegraliśmy już to.
Reloading.
O, co to za jakiś fokus tu leżał?
Przegraliśmy już.
We destroyed the objective.
Ale easy. Ktoś mnie wyprzedził.
Mission accomplished. Nice work.
O, stoję tu na środku. Halo, halo. 2000! O skurwysyn. Ja pindolstein. Dobra, zatem zakończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podoba. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę i do zobaczenia. Bye, bye.
Pa.
Ba.